Nie wiem, czy istnieje coś takiego jak definicja piękna, bo znaczy na pewno w encyklopedii znajdziemy definicję, jakbyśmy poszukali, ale wydaje mi się, że każdy ma inną potrzebę piękna. Ja mogę powiedzieć o moim pięknie i dla mnie piękno to jest coś takiego, co mnie otula, a jednocześnie jest niebezpieczne. Coś, co mnie fascynuje, co mnie zachwyca, a jednocześnie nie daje tak do końca poczucia bezpieczeństwa. Dla mnie z tym się kojarzy piękno, czyli coś, co jest fascynujące, porywające, otulające, ale też wywołujące głód, że pragniesz do tego wrócić, że pragniesz tego więcej. Tak, bo mam naokoło siebie ludzi i mam ukochanego mężczyznę, który daje mi to odczuć. I tak, myślę, że czuję się w jakiś sposób, może nie to, wiesz, jakąś... To nie chodzi o to, że czuję się jak z obrazów, wiesz, piękna, z idealnymi rysami, o niesamowitej figurze. Nie, to nie o to chodzi. Czuję się piękna w środku, wiesz? Czuję się dobrze ze sobą. Bardzo łatwo jest mnie wprowadzić w taki stan, że jestem szczęśliwa i myślę, że to chyba to jest takie piękno odśrodkowe, tak bym to nazwała, że to się tu w środku, że tak się dzieje w moim życiu, że tu jest dobrze, jak tu jest dobrze i no to wtedy błyszczysz odśrodkowo. Tak.